Witam na moim kanale Beautiful Flowers, piękne kwiaty. Przedstawię cudowną różę Portoroz. Od momentu, kiedy zobaczyłam te cudne kwiaty, zakochałam się w tej róży i nie mogę oderwać od niej wzroku. Jest to rarytas ogrodowy, róża niebywale odporna na szkodniki i choroby, piękne, zdrowe liście i niecodzienne kwiaty, które rozkwitają kolorem pomarańczowym. W pąku są też pomarańczowe. Później ten kolor nieco się zmienia. Ten pomarańczowy kolor u mnie w ogrodzie przechodzi w taki delikatno kremowo-biały. Wygląda to nienaturalnie. Nie można przejść obojętnie obok tej róży. Jest to róża rabatowa, która ma dosyć silny wzrost, dorasta do dziewięćdziesięciu centymetrów, a nawet wyżej. Pierwsze kwitnienie jest bardzo obfite. Po przycięciu róża będzie kwitła jeszcze raz. Następne kwitnienie będzie może troszeczkę mniej obfite. Róża jeszcze bardziej wyrośnie. U mnie w ogrodzie zakwitła jeszcze trzeci raz, już prawie pod koniec października. Też uraczyła mnie wspaniałymi kwiatami. Nazwa Portoroz pochodzi od miasta portowego nad Adriatykiem w Słowenii. Hodowcą róży jest Kordes. Odznaczona jest ona certyfikatem A D R. Ma wyjątkową odporność na czarną plamistość. Samooczyszcza się po kwitnieniu. Kwitnie od czerwca do października. Odporna na mróz, ale zaleca się kopczykowanie na zimę. Na wiosnę przycinamy i zasilamy w celu pobudzenia wzrostu nowych pędów.
Kwiaty mają średnicę siedem osiem centymetrów, są średniej wielkości, kształtu półpełnego. Lekko jaśnieją w czasie kwitnienia, a zmieniając kolor z pomarańczowego na różne odcienie bardziej morelowego, białego koloru. Godna róża do polecenia. Pozdrawiam.